Witajcie, witajcie, z tej strony Hubi-Bike. Dzisiaj będzie na temat lampki rowerowej przedniej Sigma Buster 100, o której Wam już wcześniej mówiłem. Właśnie przed Wami jest ta oto lampka już na założonym stelażu Sigma Buster 100. I co mogę o niej Wam powiedzieć? Na pewno to, iż świeci światłem najmocniejszym o wartości 120 lumenów. Dodatkowo jest wyposażona w odpowiednie tryby świecenia, które są tutaj właśnie na pudełku opisane. Właśnie Wam przeczytam, jakie to są tryby. Także będziecie mogli sobie właśnie to też zobaczyć, jakie to są tryby świecenia zaprezentowane. Zaraz, jeżeli mi się to uda przybliżyć dla Was. Czekajcie, czekajcie. O, tak, Power Mode, czyli najmocniejsza moc 120 lumenów przez 2 godziny. Standardowa świecenie 60 lumenów 4 godziny. Eco 8 godzin. Flashing 9 godzin. Fast flashing, szybkie takie migotanie 9 godzin i SOS flashing 10 godzin. I tutaj macie też na załączonym obrazku, jak wygląda po prostu 35 metrów maksymalne świecenie tej lampki. To jest podstawowy model właśnie Sigmy z serii Buster. I tu mamy, jak się ładuje, tak, że 2 godziny i dany kolor co oznacza, tak, że biały to jest do 75%, zielony 25-75% i poniżej to wtedy 25%, wtedy zapala się tutaj na czerwono lampka. I tutaj jeszcze mamy właśnie w tej Sigmie to, iż ładuje ją się ładowarką właśnie przez port USB, który znajduje się tutaj w tym miejscu. Ściągamy po prostu gumową osłonkę i mamy port mikro USB. Teraz przejdźmy do rzeczy, pokażę Wam, jak ona naprawdę świeci i tą suchą teoretyczną wiedzę pozostawiam Wam do wglądu na stronie Sigmy, tam jest wszystko ładnie opisane. Teraz zobaczymy, jak świeci. Trzeba dwa razy, zobaczcie, żeby ją uruchomić, trzeba dwa razy kliknąć przycisk. O, i mamy wtedy ten tryb najmocniejszy, czyli te 120 lumenów. Kolejny tryb, średni, najsłabszy, powolne migotanie, szybkie migotanie, SOS.
I znowu jest wtedy powrót do najmocniejszego trybu. A żeby ją wyłączyć, musimy przytrzymać przycisk. O, i jest wyłączona lampeczka. Bardzo lekka, naprawdę fajna, fajnie się spisuje podczas jazdy. Na pewno to jest też dobre, że mamy tutaj proste wytłoczenie na uchwyt. Uchwyt właśnie wygląda w ten sposób. Tutaj właśnie wsuwamy latarkę i tutaj po prostu skręcamy do obejmy kierownicy, po prostu od dołu nakrętka jest i nakręcamy po prostu tę lampkę. Co jeszcze mogę powiedzieć, że jak na tą swoją wielkość to jest naprawdę wydajna. Mamy tutaj 120 lumenów. Nie jest to może jakiś hit, jeżeli chodzi o moc świecenia, ale w zupełności wystarczy do takiej jazdy, gdy jest po prostu naprawdę ciemno. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Spojrzę jeszcze na pudełko i coś Wam jeszcze dopowiem. Coś takiego, aha, no ładuje się 2 godziny do pełna przez mikro USB i podłączamy potem normalnym USB-kiem do ładowarki. Możemy podładować nawet przez laptopa ją. Naprawdę bardzo solidna jest i mówię, świeci do 35 metrów i waga jest bodajże, zaraz Wam powiem, jaka jest waga. Waga jest naprawdę niziutka, gdzieś tam bodajże około 100 gram, coś takiego. Około 100 gram, naprawdę trzeba zajrzeć do Sigmy, to tam zobaczycie. Bardzo fajna lampka, polecam. Test przeszła świetnie. Będą jeszcze później dołączone ujęcia po prostu z terenu, jak to wygląda. I tu mamy po prostu do niej uchwyt, ją przyczepiamy, wsuwamy. A, jeszcze zapasowy jest dodatkowy uchwyt, widzicie, jest w zapasie. Taki sam jak jest tutaj przyczepiony. Tak, zaraz, tak, taki sam, tylko że jest gumowy. Taki bardziej tutaj guma jest taka, bardziej, nie? Naprawdę ładowana jest przez USB i nie jest też tak aż bardzo droga. Do 100 zł możemy ją zakupić. Pierwszy model z serii Buster. To tyle. Tak wygląda krótka recenzja tej oto latareczki Sigmy Buster setki. Pozdrawiam Was, Hubi-Bike.